Cześć, z tej strony Kowind. Pokażę wam stację kolejową Złotów. Linia kolejowa numer 203. Kilometru nie pamiętam. Budynek dworca jest on otwarty od poniedziałku do piątku. Jestem w niedzielę, więc jest zamknięty. Możecie sobie zobaczyć, jaki PRL. Główne wejście do dworca jest zamknięte. Od strony kasy biletowej jest wejście otwarte. Tu macie hol, przedsionek, okienko kasowe dawne. Pokażę wam, gdzie jest aktualne. Tu było okienko informacji. Fajny, głęboki PRL. PRL tu panuje. <laughs> To miasto. Będzie film i będzie zapowiedź pociągu. Więc super, co się składa. Jest przejście podziemne, które jest nieczynne. Są zabudowane na peronie pierwszym i drugim, lecz na peronie drugim jest zalany betonem i jak wygląda przejście podziemne? Proszę zobaczyć. No, trochę zaniedbane wręcz. Dobra. Co ciekawe, są tu zapowiedzi, zegary. Coś wieje strasznie. Jeszcze wam nagram przejazd kolejowy w Lipce dzisiaj na drodze wojewódzkiej numer 188. Tablica z nazwą stacji Złotów. Odjazdy pociągów. Jest godzina 2:47. Następny pociąg to jest 15:07, czyli za 20 minut. Poczekamy, a co? Tu macie wejście do czynnego miejsca. Godzina otwarcia kasy i dworca najprawdopodobniej. Proszę zobaczyć. Kasę prowadzi przewoźnik Polregio z lewej strony. Z prawej i lewej miejsca są dla ludzi do siedzenia. Zegar KZO Bydgoszcz, klasyka polskiej kolei. Tu są pomieszczenia kasjera. Megafony zapowiadają na ogromny plus. Są ławeczki, śmietniki, rozkłady. Nastawnia ZEZ jest otwarta, ZE1 jest zamknięta niestety, muszę wam powiedzieć. Muszę jakoś spróbować, żeby zapowiedzieli mi Bory Tucholskie, żeby było więcej zapowiedzi. Tutaj nieczynna część. Może nawet przejdę wam pokazać. To jest peron drugi, tor drugi, tor pierwszy, wiaty. I my się przejdziemy na peron trzeci, bo też do starotorzem pójdziemy.
Jesteśmy sobie na peronie trzecim, nieczynnym, do którego, co ciekawe, dalej prowadzą semafory kształtowe. Peron taki asfaltowy, tamte też asfaltowe. Kilka wieży wodnych, mały budynek. Mam nadzieję, że dworzec doczeka się remontu. Jest wiatka przystankowa. Lampy. Moim zdaniem powinien tu być remont tych peronów i te kształtowe, nieczynne i tu rozebrać te tory, a semafory to rozdać. To jest zejście do przejścia podziemnego z peronu drugiego. Jest ono nieczynne, lecz zagospodarowali z niego wiatę. Chcecie zobaczyć zejście z peronu trzeciego, to proszę sobie podziwiajcie. No trochę creepy wygląda. Starotorzy. To jest zupełnie już funkcja przystanku osobowego, dosłownie, jak dwa perony, dwie krawędzie albo mini mijanka. Perony, no i wielkości nie wiem ile, z około 20 cm. Trochę małe. Wiata. Będą zapowiedzi. No to był taki krótki film ze stacji Złotów. Dziękuję za obejrzenie, trzymajmy go, nie pa.